Słuchajcie, witam wszystkich. Dzisiaj będzie filmik o Samsungu Galaxy S sześć, którego upolowałem na O L X-ie za sto złotych, słuchajcie. Jak niektórzy nie wiedzą, miałem S sześć, w której zepsułem, yy, wyświetlacz L C D. No i co? I polowałem na jakiś telefon na O L X-ie ze sprawnym wyświetlaczem, aż w końcu udało się kupić po prostu cały telefon za sto złotych. Także tu dzisiaj będzie troszeczkę o tym telefonie, pokażę wam, jak on wygląda. Na razie tylko same pudełko wam pokażę szybko, bo chcę zrobić porównanie, słuchajcie, z Samsungiem A pięćdziesiąt, który kręci ten filmik teraz właśnie tutaj na górze. I zobaczycie, że ten Samsung Galaxy pod niektórymi względami rozpierdziela tego Samsunga A pięćdziesiąt na części pierwsze. I to takie są dosyć istotne szczegóły. Także przejdźmy sobie najpierw do omówienia, porównania, a potem sobie rozpakujemy tego S sześć i wam pokażę też kilka rzeczy. Także lecimy z porównaniem. Będę troszeczkę gadał na ten temat, także wybaczcie mi. I teraz takie coś. Samsung Galaxy S sześć versus A pięćdziesiąt wersja Dual SIM. Ocena siedem trzydzieści pięć S sześć. To jest już taka dosyć wysoka średnia. No i osiem siedemdziesiąt pięć, także tu jest no, dosyć pozytywna, ma, e, pewnie opinię. Ale nie zawsze o to chodzi, że jak ma więcej pozytywnych, to jest lepszy telefon. I teraz tak, o, lecimy. Tutaj te standardy, y, sieci ma G S M, U M T S, L T E, powiedzmy, że takie same. Żaden z nich nie wspiera standardu sieci pięć G. Szkoda, chciałbym mieć zresztą telefon, mm, z siecią pięć G. Myślę, że to jest taki future. Dobra, lecimy dalej. Wymiary, wiadomo, że ten będzie troszeczkę mniejszy. I teraz tak o, wyświetlacz. S sześć Super AMOLED, A pięćdziesiąt Super AMOLED. Dokładnie ta sama, yy, wersja wyświetlaczy, z tą różnicą, że ten ma pięć cali, a ten ma sześć przecinek czterdzieści. I teraz jeżeli chodzi o wielkość, to wierzcie mi, że te pięć dziesięć cali leży idealnie mi w ręce. Natomiast te sześć cali tutaj, no to już jest telefon duży. Ktoś, kto ma małe ręce, będzie miał troszeczkę problem z tymi sześcioma i pół calami. Natomiast tutaj pięć dziesięć to jest no idealne. Dla mnie jest idealne. Słuchajcie i patrzcie teraz takie coś. pięćset siedemdziesiąt sześć P P I versus czterysta trzy P P I. Oczywiście trzeba tutaj wziąć pod uwagę wielkość tego wyświetlacza, ale zdecydowanie wygrywa tutaj, jeżeli chodzi o przejrzystość, dokładność S sześć. To jest także pierwszy plus na korzyść S sześć. Lecimy dalej z porównaniem.
Teraz bateria. Tutaj dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin versus cztery tysiące. Wiadomo, w mniejszej obudowie nie upchają tak dużej baterii jak tutaj. No to tutaj mamy oczywiście siłą rzeczy lepszą i większą baterię. Tu wygrywa Samsung. Obydwa telefony obsługują Quick Charge, ten Fast Charging, także szybkie ładowanie w dwóch telefonach, ładowanie indukcyjne. Uwaga, następny plus dla S sześć. A pięćdziesiąt nie posiada, czyli jeżeli byśmy chcieli sobie ładować telefonik indukcyjnie, kładziemy na jakimś, na jakiejś podstawce bez kabli, no to A pięćdziesiąt nam tego nie zapewni. Pamięć wbudowana, ja mam, posiadam wersję zakupioną trzydzieści dwa giga versus sto dwadzieścia osiem giga. Powiem Wam, że tutaj już jest fajnie, sto dwadzieścia osiem giga to jest, giga to jest naprawdę bardzo dużo. Mnóstwo zdjęć wejdzie, filmów też. A o filmach powiemy sobie troszeczkę więcej dalej. No ale te trzydzieści dwa giga też w zupełności mi wystarczy. Pamięć RAM trzy giga versus cztery giga. Taką wersję posiadam. I tu powiem Wam takie coś. Te trzy giga bez problemów w S sześć wystarcza. Telefon chodzi naprawdę płynnie. Ja oczywiście nie gram w gry. Miałem dużo zainstalowanych aplikacji. Naprawdę nie miałem nigdy żadnego problemu z S sześć. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o Samsunga A pięćdziesiąt, nie bawiłbym się na miejscu Samsunga w jakieś wersje cztery giga, sześć giga. Dałbym jedną sześć giga i według mnie to była wersja bardzo fajna. I teraz uwaga, karty pamięci S sześć tutaj ma definitywnie minusa, nie posiada wsparcia dla kart microSD. Natomiast Samsung Galaxy A pięćdziesiąt no ma najbardziej wypasioną wersję, jaka może istnieć chyba w telefonach, czyli dwie karty SIM plus microSD. Dla mnie to jest super sprawa. No i microSD do pięćset dwanaście giga, także słuchajcie, pięćset dwanaście giga plus sto dwadzieścia osiem wbudowanej, no to jest bardzo dużo jak na telefon. Teraz Android S sześć aktu-, po aktualizacji ma siedem zero Androida. Myślę, że to jest absolutne minimum na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. No i słuchajcie, Samsung Galaxy A pięćdziesiąt ma z Androida po aktualizacji jedenaście. To, to tutaj jest definitywnie na plus dla A pięćdziesiąt. No tutaj już ocieramy się o takie ryzyko, że po prostu niektórzy producenci aplikacji rezygnują ze starszych, y, wersji systemu. Na przykład jeżeli posiadamy jakąś aplikację do banku i postanowią, że słuchajcie, nie wspieramy już Androida siedem zero, no to będzie straszna lipa, bo wtedy takie aplikacje nie uruchomimy już na na przykład takim Samsungu Ga-, Galaxy S sześć. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Jeszcze długo, długo, długo i długo.
No i tak o, przejdźmy sobie do procesora. Tutaj nie znam się tak super, wiadomo, że ten powinien mieć lepszy, A pięćdziesiąt dwa tysiące trzysta megaherców versus dwa tysiące sto, ale to nie jest takim wyznacznikiem, jeżeli chodzi o wydajność telefonu. Wiadomo, czym jest, co jest wyznacznikiem? Optymalizacja, słuchajcie, optymalizacja systemu. Najlepszym przykładem tego jest po prostu, jak kiedyś robili system BlackBerry O S. Dla mnie to jest, był majstersztyk, tak jak Nokia, <clears throat> Symbiany i te inne sprawy. To już bardziej starsi użytkownicy będą wiedzieli, o co chodzi. No i słuchajcie, ekran dotykowy obydwa, tutaj Dual SIMa niestety S sześć nie posiada. Szkoda, bo dodałoby to jeszcze wielki, większego prestiżu temu telefonikowi, jak na datę jego wydania. Zaraz sobie przejdziemy zresztą do tego. No i tutaj mamy oczywiście Dual SIM. No i słuchajcie, patrzcie, teraz pierwszy kwartał dwa tysiące piętnastego roku wydany został Samsung Galaxy S sześć. To jest po prostu w dobie elektroniki era kamienia łupanego. Mamy dwa tysiące dwudziesty drugi. siedem lat, słuchajcie, to jest kupę czasu. Natomiast A pięćdziesiąt dwa tysiące dziewiętnasty powinien miażdżyć S sześć, a tak naprawdę nie jest tak do końca. I teraz przechodzimy do aparatu z tyłu, jakie mają te telefony. Słuchajcie, S sześć, świetna matryca z Soniaka I M X dwieście czterdzieści. Tutaj nie wiadomo, jaka jest matryca. Matryca w S sześć szesnaście megapikseli versus dwadzieścia pięć megapikseli. Słuchajcie, naprawdę S sześć robi świetne zdjęcia, ale co najlepsze, bije na głowę <laughs> aparat, który jest w A pięćdziesiąt. Dlaczego? Zaraz wam wytłumaczę. Rozdzielczość zdjęć pięć tysięcy trzysta dwanaście na dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt osiem pikseli, ale nie o to chodzi. Chodzi o filmy. Słuchajcie, S sześć z dwa tysiące piętnastego roku posiada nagrywanie filmów w cztery K, trzydzieści fipsów oczywiście, ale to jest, słuchajcie, no siedem lat temu wydany telefon i on już obsługuje cztery K. Natomiast A pięćdziesiąt ledwo co Full H D. No nie wiem, tutaj Samsung według mnie zrobił totalną porażkę. Albo pojechał po kosztach, nie chciał wsadzić jakiegoś lepszego modelu matrycy, chociażby od Soniaka, pewnie władował z jakiś samsungowski. To jest tylko moje takie teraz przypuszczenie. Nie będę wnikał w szczegóły. Może ktoś wie. To niech napisze w komentarzu. Słuchajcie, drugi aparat. Tutaj ma ten Samsung trzy aparaty, to także tutaj będzie wygrywał pod tym względem. Ale wierzcie mi, ja bym wolał mieć jeden aparat, a porządny niż dziesięć a ciulowatych. Słuchajcie, lecimy dalej, lecimy dalej i żeby przejść do czego?
No dobra, to, te, to tyle jeżeli chodzi... Aha, jeszcze wam nie powiedziałem czegoś. Nie dość tego, że on nagrywa w cztery K, to jeszcze Full H D ma w sześćdziesięciu klatkach. Gdzie ten Samsung A pięćdziesiąt nie obsługuje Full H D w sześćdziesięciu klatkach, tylko w trzydziestu. Totalna porażka, według mnie. Chociaż tyle dobrze, że kręci dobrze filmiki w O B S-ie. Ta A pięćdziesiąt, według was. Słuchajcie, model matrycy, jeżeli chodzi o aparat przód Samsunga S pięć K cztery E sześć. Z tego co wiem, to tu mogą być dwa rodzaje ma matrycy w tym, y, Samsungu S sześć. Potem sobie zobaczymy w A I D zie, co nam pokaże. Tutaj nie wiadomo, pięć megapikseli versus dwadzieścia pięć megapikseli. Coś wam powiem. Wolę dobre pięć megapikseli niż ciulowate dwadzieścia pięć. Znowu się powtórzę. Niektórzy będą wiedzieli, o co chodzi. Rozdzielczość. Także ja powiem tak, podsumuję tylko aparaty. Dla mnie jest lepsze wideo i aparat w S sześć niż w Samsungu A pięćdziesiąt. Może to niektórych zszokować, ale taka jest prawda według mnie. Też czujniki. Przechodzimy do też bardzo ważnej specyfikacji i zobaczmy. Akcelerometry, obydwa, zbliżeniowy, światła, magnetometr, żyroskop, barometr. Słuchajcie, S sześć posiada barometr, gdzie A pięćdziesiąt nie posiada, z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Cięcie kosztów? Na pewno. Yy, grawitacyjny? No nie sądzę, żeby S sześć nie posiadał grawitacyjnego. Tutaj nieraz są błędy na M G S M-ie, także nie warto brać wszystkiego jako pewniak. Tutaj ma efekt Halla, obydwa, czyli to jest to, że jak ktoś by miał etui magnetyczne, to może telefon reagować na zamknięcie i otwarcie telefonu, i jeszcze inne tam gesty. Dobrym przykładem było BlackBerry, które miało pokrowce, po których się wkładało telefon. Załóżmy, mamy, mamy jakąś rozmowę, mamy włożony telefon w etui, dzwoni nam telefon, wyciągamy go w etui i automatycznie nam odbiera połączenie, tak? Nie musimy nic, nic przyciskać. Na tej zasadzie działa efekt Halla, czujnik w telefonie. No i tak o, czytniki linii papilarnych tutaj obydwa mają. Moim ulubionym miejscem, jeżeli chodzi o czytniki linii papilarnych, jest na obudowie z tyłu pod palcem wskazującym. Jest to według mnie najbardziej yy, odpowiednia po pozycja umieszczenia czujnika, tak jak człowiek najlepiej się chyba wysypia w pozycji embrionalnej, czy jakoś tak to było, nie <laughs> pamiętam, o co z tym chodziło. No ale tutaj na przykład A pięćdziesiąt ma w ekranie mm, dotykowym, S sześć ma na przycisku, tak jak iPhony niektóre. Słuchajcie, lecimy dalej, transmisja danych, tutaj będą Takim, to już powiedzmy, że L T E obydwa obsługują, nie ma sieci pięć G. Jeżeli chodzi o Bluetooth, no to S sześć ma cztery jeden wersję, A pięćdziesiąt pięć zero. Czyli będzie tej energii telefon nam mniej pobierał, będzie bardziej jakby te Bluetooth takie, e, low energy. Profil A dwa D P, H D M I żaden nie ma telefon. Wi-Fi, słuchajcie, A, B, G, N, A, C. Dwa telefony pos-, posiadają obsługę dwa, cztery i pięć gigaherca. Powiem wam, że no nie wyobrażam sobie telefonu bez obsługi pięciu gigaherców, przydaje się. Zresztą teraz ten Samsung Galaxy A pięćdziesiąt i chodzi po pięć gigaherców w O B S-ie, także powinno być szybko. Słuchajcie, Wi-Fi Direct, Hotspot, I R D A, kolejny plus dla S sześć. Słuchajcie, telefon z dwa tysiące piętnastego roku posiada diodę podczerwieni, dzięki której możemy sterować telewizorami, y, jakimiś na przykład, nie wiem, y, wiatrakami, tam co schodzi, klimatyzacją. Jest specjalna aplikacja do tego, która praktycznie obsługuje wszystko. I tutaj zobaczcie, A pięćdziesiąt z dwa tysiące dziewiętnastego nie posiada, y, takiej diody podczerwieni. Także tutaj jest kolejny bardzo duży plus, taki mały, jakby to powiedzieć, y, mały future, ale duży future. <laughs> Wiecie, o co chodzi. U S B dwa zero, tutaj ma U S B typu C, G P S i słuchajcie, teraz zobaczcie, ile tych rodzajów G P S-u jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jakiś nowy Q Z S S. Pierwszy raz widzę, powiem wam szczerze, ten, e, system Q Z S S. Nie wiem, co to jest. Kiedyś jak było G P S i A G P S, to człowiek był szczęśliwy. Teraz mamy GLONASS, Beidou. Beidou to ten chyba jakiś chiński satelita. Galileo. Ten? Może jakiś rosyjski Q Z S S. No nie wiem. N F C oczywiście dwa. Bez N F C nie wyobrażam sobie telefonu. Po prostu nie wyobrażam sobie. Oczywiście chodzi o płatności zbliżeniowe. Gdyby nie było N F C, jedynie co poratuje to kod Blik, oczywiście którego nie użyjemy na przykład w jakichś automatach. Także nie wszędzie da się zapłacić kodem Blik, ale generalnie Blik jest jak najbardziej na plus. Dobra, słuchajcie, lecimy teraz z rozpakowaniem tego telefonu. Mam nadzieję, że A pięćdziesiąt mi nie padnie. Działa dalej. Nie wiem, ile tam jeszcze baterii zostało. Rozpakowujemy sobie. Mówię, za sto złotych. Opłacało się. Naprawdę, to jest jeden z lepszych telefonów jak na dzisiejsze czasy. Za tą cenę bije mnóstwo innych telefonów. <laughs> Dla mnie to jest po prostu Coś nieprawdopodobnego, że telefon z dwa tysiące piętnastego roku rozwala telefony, które były wyprodukowane kilka lat do przodu. Słuchajcie, mamy tu jakąś książeczkę z instrukcją, tego nie będę pokazywał. No i sam telefon w pudełku. Słuchajcie, w ogóle sam fakt, że on jest z pudełkiem, już jest na, jak najbardziej na plus. Oczywiście telefon został sformatowany do ustawień fabrycznych. Nic więcej tu nie ma. Chyba jeszcze gdzieś powinienem dostać tą otwieracz do karty SIM, którego wyciągnąłem już, gdzieś sobie tam leży na łóżku, także już będę miał, słuchajcie, dwa otwieracze. Uhu. Fajnie, dobra. Jak najbardziej na plus. Wersja europejska, European SIM Card Only, za sto złotych moim zdaniem opłacało się. Powiedzcie, jakie jest wasze zdanie. Słuchajcie, telefon jeszcze dodatkowo jest z etui. Jeżeli chodzi o jego stan, zobaczcie sami. Dla mnie bardzo dobry. Jedynie z tyłu ma tutaj delikatnie pękniętą tą obudowę, ale wierzcie mi, że tutaj w Samsungu S sześć ta tylnia klapka jest cholernie wrażliwa na uderzenia. Zresztą powiem wam, żeby ją ściągnąć bez podgrzewacza nie obejdzie się, bo inaczej po prostu połamiemy wszystko z tyłu. Telefon posiada po prawej stronie slot na karty pamięci SIM, przycisk power po prawej stronie i co najlepsze, umiejscowienie przycisków od głośności jest po lewej stronie. Mi to bardziej odpowiada niż po prawej. Nie wiem dlaczego, ale tutaj jest niewygodnie, po prostu jakoś tak nieergonomicznie, nie? Tutaj po prawej stronie jakoś telefon się blokuje i możemy, możemy tym kciukiem fajnie sobie sterować. Odcisk palców oczywiście tutaj w tym przycisku. Nie jest to najlepsze rozwiązanie według mnie. Tutaj czujniki jakieś, kamerka z przodu, głośnik, mikrofon na górze, malutka dziurka. Warto dbać o takie otworki, bo jak nieraz po prostu zabrudzicie, to nie dziwcie się, że wam ciulowato zbiera dźwięk. I dioda podczerwieni zwana irdą. Genialna sprawa. Telefon z dwa tysiące piętnastego roku. Na dole głośnik. Obok niego jest mikrofon. Mikro U S B port, gniazdo słuchawkowe, z którego na szczęście jeszcze Samsung nie zrezygnował. Mam nadzieję, że nie zrezygnuje. Chyba że będą już tak popularne słuchawki Bluetooth, które potrafią wytrzymać minimum te osiem godzin bez żadnych problemów. Wtedy mogą zlikwidować takie gniazda. Słuchajcie, z tyłu Kamera tylnia, dioda L E D i tutaj mamy jakiś tam czujnik, który po przyłożeniu palca może nam y, odczytać nasz puls bicia serca. Coś takiego. To jest też fajna opcja. Jeżeli chodzi o etui, fajne etui. Najprostsze, ale powierzcie mi, że to potrafi takie etui ochronić telefon przed yy, zarysowaniem obudowy i nawet nieraz zbiciem ekranu. Najlepszą opcją dla S sześć by było po prostu etui, które się zamyka, tak o. To wtedy gwarantuje nam, że jak gdzieś telefon spadnie nam z wysokiej yy, półki czy tam czegoś, to ud-, jak uderzy o ziemię, to całą tą energię pochłania nam etui i dzięki temu może cię uratować ekran. Słuchajcie, ekran, ekran w dobrym stanie, wręcz w idealnym. No mówię, jak za sto złotych, mega okazja, naprawdę. I teraz wam coś pokażę. Jeżeli chodzi o ustawienie aparatu i co najlepsze, ten TouchWiz, TouchWiz, dotyk, działa w rękawiczkach. Zobaczcie, mam rękawice nałożone, rękawiczki i tu wszystko działa. Przejdźmy sobie do aparatu i patrzcie, ja wchodzę teraz w opcję. Teraz uwaga, rozmiar, rozmiar filmu S sześć. Patrzcie, jakie mamy formaty. Troszeczkę będzie klatkowało, nie wiem dlaczego. Wybaczcie. Albo coś zrobię. Zrobię pauzę i zrestartuję Droid O B S-a. No dobra, troszeczkę będzie klatkowało, być może mam internet obciążony ostro i tak Wi-Fi działa. Zobaczcie, ile mamy tutaj formatów. cztery K, Q H D, Full H D sześćdziesiąt klatek, Full H D, H D V G A. Mówię wam, te rozdzielczości tutaj biją na głowę rozdzielczości, które są w Samsungu A pięćdziesiąt. Rozmiar filmu na przednim aparacie Full H D. Słuchajcie, mamy Q H D nawet, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt. Przednia kamerka. Totalnie bije na głowę Samsunga A pięćdziesiąt. Mówię wam, A pięćdziesiąt według mnie jest po prostu mistrzostwo świata, jeżeli chodzi o ten telefon. I teraz takie coś, przejdźmy sobie do A I D sześćdziesiąt cztery. Pokażę wam, yy, co? Wyświetlacz. Jak sprawdzić, czy jest oryginalny wyświetlacz? Wchodzimy w wyświetlacz, mamy Super AMOLED, oryginalny tysiąc czterysta czterdzieści na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt pikseli, pięćset siedemdziesiąt sześć D P I. W zamienniku byśmy mieli tutaj jakieś inne podane pewnie dane. Tak podejrzewam.
Przynajmniej. Trzeba było kiedyś sprawdzić, kurczę, na S sześć jakiś taki zamiennik. Słuchajcie, takie coś, urządzenia, czyli kamerka tutaj będzie. Macie kamera tylnia Sony I M X dwieście czterdzieści, szesnaście megapikseli. I teraz uwaga, kamera przednia. Nie, to jest ta Samsunga, co była pokazana. To jednak się pomyliłem. Czyli przednia jest od Samsunga jakaś S pięć K cztery E sześć, pięć megapikseli, rozdzielczość wideo trzy przecinek siedem. Co tu jeszcze ciekawego jest do pokazania? Czujniki. Zobaczmy, czy on ma grawitacyjny. Grawitacyjny. Akcelerometr, magnetic, giroskop, barometr, proximity, R G B, magnetic. Jest grawitacyjny. Game rotation, rotation vector, step counter, R G B, I R sensor. Słuchajcie, to nie jest ten grawitacyjny, ten magnetic sensor? Podejrzewam, że tutaj jest właśnie ten barometr tysiąc przecinek dwa hektopaskala. Słuchajcie, no pięknie, nawet nam pokazuje jakieś ciśnienie, słuchajcie. Także S sześć, jak dla mnie to jest, jak na tamte czasy, wersja taka chyba premium była, nie? Powiedzcie mi, jeżeli się mylę. Dobra, słuchajcie, to by było chyba na tyle. Już więcej wam nic tu nie będę marudził o tym Samsungu S sześć z O L X-a za stówkę. Opłacało się, dlatego postanowiłem go kupić. Miałem dojazd bezpośredni jednym autobusem, także byłem w ciągu pół godzinki i powiem wam, że jestem zadowolony. I teraz będę się zastanawiał, co robić. Mam w sumie trzy telefony. A pięćdziesiąt, który kręci ten filmik, S sześć, Huawei P dziewięć Lite'a z pudełkiem ze wszystkim, z ładowarką. Masę innych jeszcze telefonów, które mam w szafce, ale jakieś takie złomy, niektóre uszkodzone. Tutaj jest sprawny Kazam od Plusa, to był telefon mojej mamy, ale to jest już stary, on tu ma Androida chyba, nie wiem, pięć zero, może nawet starsza wersja. Także mam trzy telefony, tego podejrzewam, że sprzedam komuś, naprawdę za pięćdziesiąt złotych. P dziewięć Lite'a niech sobie ma i używa. Mogę nawet wgrać tutaj zrotowany system jakiegoś Morphusa albo Elitrum. No i co powiem wam, jeszcze raz, świetny telefon, genialnie leży w ręce, pięć cali jest po prostu dla mnie idealne, wszędzie dosięgnę ekranu. Posiada <laughs> o wiele więcej opcji niż telefony, z, telefony z, które zostały wydane później, o wiele później. Także mówię, Samsung S sześć dalej, pomimo że tego, że jest stary, to trzyma fason. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam, trzymajta się.